NL 2023 91 62 593. Jest to też fajny samczyk, taki niebieski, brudno mazany, taki widać na skrzydełkach. Gołąbek jest już w Polsce grubo ponad miesiąc, tylko nie było okazji robić żadnych aukcji. Pochodzenie tego gołąbka tu mamy od strony tatusia. Tatuś był lotowany. Jest to gołąbek, który osiągnął takie wyniki tam najlepsze, który miał 25 miejsce na 2300 gołębi, 21 był na 380, 12 na 1500, 321 na 3900 i 418 na 2300. Pochodzenie od strony tutaj ojca mamy Super Rossi, Dochter Gion, Moje 27, Barthie, tu jest Muder 98. Od strony mamusi też mamy lotniczka, drugi konkurs na 2699 gołębi, dziewiąty na 3506, 59 na 3300, 316 na 4881 i 11 na 1420. Pochodzenie też tutaj z gołąbków Darka de Grafa. Ojciec matki też super gołąb rozpłodowy, jest to gołąbek, który wydał pierwszego czempiona, pierwszego czempiona, pierwszego czempiona, czwartego z okręgowego lotu, drugiego z Birszu, dziewiąty Guwerain i dziewiąty Stien. Matka Mulan od Petera Jansena jest matką też pierwszego czempiona, pierwszego miejsca z lotu, pierwszego miejsca z lotu, drugiego miejsca z lotu, dziewiąte miejsce z lotu. Także polecam, fajny samczyk, na pewno komuś się przyda.